Możemy po tych siedemdziesięciu latach powiedzieć, że w tej chwili mamy nowe otwarcie. Ja według mnie z dwóch przyczyn. To znaczy jedna przyczyna to jest taka, że oczywiście ta energetyka jądrowa, szczególnie budowa tej dużej naszej elektrowni jądrowej, nabiera rozpędów i rumieńców. Z drugiej strony, że w końcu również doczekaliśmy się propozycji takiego większego programu badawczego w zakresie energetyki jądrowej NUKLEOSTRATEG. On jeszcze nie wystartował, ale już jest zatwierdzony i właściwie to pozwoli na to, bo nasze instytuty przez pewien okres, kiedy nie było energetyki jądrowej, no cierpiały finansowe, to znaczy nie były tak finansowane jak wtedy, kiedy energetyka jądrowa była budowana, a, a i teraz mamy nadzieję, że będzie coś podobnego. Jeżeli chodzi o energetykę jądrową, tam jakieś zagadnienia dyskusji o Fukushimie i tak dalej, wskazują na to, że dalej jest szereg rzeczy do rozwiązania, bo czasami człowiek się przyzwyczaja do tego, okej, chodzi, prawda, wtyczkę na zapałkę i chodzi, ale to nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby mieć bezpieczną energetykę jądrową, czyli na przykład w tej chwili zarówno są zmiany dotyczące paliwa, również na przykład tych prętów paliwowych, osłonek, bo tam cyrkon powodował wydzielanie wodoru. W tej chwili takie są nowe po prostu pokrycia przygotowywane. No i oczywiście w tej chwili również ruszyła ta sprawa S M R-ów, Small Modular Reactors. Dlatego to dopiero startuje, bo w tej chwili, jeżeli mamy taką skalę rozwoju technologicznego T R L dziewięć, to jest wtedy, kiedy idzie do przemysłu, to w tej chwili większość tych technologii nie przekroczyło T R pięć. Ktoś musi cały czas nad tym pracować, prawda? Nie tak robić, no dzisiaj nas nie interesuje energetyka jądrowa, stop, tak? A później za chwilę, o, dzisiaj nas już interesuje, a tych ludzi już w tym momencie nie ma. Więc też musimy to odtworzyć, bo po prostu jest dołek, jeżeli chodzi o kadry. No, patrząc na mnie, nie jestem najmłodszym naukowcem. Mamy trochę młodych naukowców, ale potrzebujemy ich znacznie więcej. I B J w pewnym momencie miał cztery i pół tysiąca ludzi, czyli o coś tam chodziło. Nasz instytut zmalał z sześciuset do stu pięćdziesięciu, chociaż robi ważne sprawy takie zastosowawcze dla przemysłu, dla medycyny. Także z jednej strony bez środków to tego się nie zrobi, prawda? Bez środków i zwiększenia zatrudnienia, my planujemy jakieś takie, przekazujemy do ministerstwa liczbę potrzeb, to trzeba to zrobić. Dodam do tego, że w tych czasach, kiedy jeszcze ja kończyłem Politechnikę, a później byłem tam profesorem, no to był duży taki entuzjazm dotyczący energetyki jądrowej. My się pchaliśmy na specjalizację, więc trzeba również to spowodować, żeby młodzież wiedziała, że to jest taka rozwojowa technologia idąca do przodu.